Całkowita ciemność, ani jednego źródła światła. Zamiast oczu pracują dłonie. Tak zwiedza się nową wystawę w Muzeum Okręgowym w Koninie.
To dotykanie tych przedmiotów, zgadywanie, co my takiego mamy w ręku, to jest taka rzecz, myślę, naprawdę dla każdego, żeby zobaczyć, jak wygląda świat z innej zupełnie perspektywy.
To właśnie grupa konińskich dziennikarzy była jedną z pierwszych, które przekroczyły progi tej niezwykłej ekspozycji. Reporterzy mieli ją przetestować na sobie, by o wrażeniach opowiedzieć swoim czytelnikom, słuchaczom i widzom.
Uważam, że to jest genialna wystawa, która pozwala wczuć się w rolę i w życie osób niewidomych i niedowidzących. To jest wystawa, która pokazuje nam, ile cierpliwości muszą te osoby posiadać, by odnajdywać się w rzeczywistości.
Jest to doświadczenie unikalne. Nie było takiej możliwości w Koninie, żeby czegoś takiego doświadczyć. Nie musimy jechać do żadnego dużego miasta. Warto to poczuć.
Po doznaniach w ciemności warto obejrzeć też część widzialną wystawy z akcesoriami wykorzystywanymi w codziennym życiu przez niewidomych i niedowidzących. Co istotne, to właśnie oni są przewodnikami po ekspozycji.
Chciałbym przede wszystkim też, żeby te osoby, które tu przyjdą zwiedzać, mogły się też przekonać, jak my, osoby niewidome, każdego dnia borykamy się z różnymi problemami i trudnościami w dniu codziennym. Żeby miały takie też wyobrażenie, że nie jest nam też tak łatwo.
Polecam młodym, polecam starszym. To jest wystawa, która dużo uczy, dużo pokazuje, dużo uświadamia i stawia nas w troszeczkę innym miejscu w materii zrozumienia problemów innych osób.
Wystawa nosi tytuł Poczuj jak widzę i jest elementem zadania pod nazwą Zwykły niezwykły projekt z większością, które Muzeum Okręgowe w Koninie realizuje od wiosny. Wcześniej w jego ramach odbyły się m.in. warsztaty garncarskie, zajęcia z sutaszu czy sadzenia ziół.
Celem projektu jest edukacja, ale też i integracja z osobami z niepełnosprawnością, w tym przypadku wzroku. Bardzo chcieliśmy, aby po pierwsze w działaniach, które organizowaliśmy w ramach tego projektu, brały udział osoby niedowidzące i niewidome, ale także aby i te osoby wspólnie z nami współtworzyły wystawę, którą dzisiaj otwieramy dla Państwa.
Wystawę Poczuj jak widzę można oglądać na parterze spichlerza Muzeum Okręgowego w Koninie. Będzie otwarta przez 2 miesiące.